Wszyscy rozpoczynamy. Powoli, powoli. Powolutku. Aj, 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 aj. No na całe szczęście. Drobna, drobna kolizja.
Bolesławiecki rynek stał się miejscem, gdzie świętują bolesławieccy biegacze, gdzie po raz 16 już Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji organizuje europejskie biegi uliczne. Za nami już pierwsza konkurencja, bolesławiecki bieg przedszkolaka, w którym wystartowało 5 drużyn, 5 reprezentacji bolesławieckich przedszkoli.
Dziewczynka numerem 9 chyba to jest numer przedszkola. Brawo, brawo i gratulacje dla wszystkich, którzy kończą ten bieg.
W Bolesławieckich Europejskich Biegach Ulicznych w biegu przedszkolnym Żabka zdobyło przedszkole niepubliczne Nibylandia i Zielona Nibylandia. Zapraszamy na najwyższe podium.
Przed nami jeszcze biegi dzieci i młodzieży w trzech kategoriach wiekowych, na dystansach od 300 do 900 metrów. To dokładnie to jest od jednej do trzech rund wokół bolesławieckiego ratusza. Dystans oczywiście uzależniony od kategorii wiekowej. Kolejną propozycją jest przyjęty w roku ubiegłym bardzo ciepło bolesławiecki bieg MAM. W związku z tym, że w najbliższych dniach mamy ich święto i w ten sposób też chcielibyśmy wyróżnić mamy.
Wręczałem nagrodę dla najszybszej mamy. Odrobinka pretensji do pana dyrektora, że nie pojawił się na podium najszybszy tatuś. Ale myślę, że wszystko jest do poprawienia i w następnej edycji tego europejskiego biegu ojcowie będą też docenieni.
Biegi stały się modne, coraz tłoczniej jest w naszych podmiejskich lasach, coraz tłoczniej na trasach biegowych, a jeżeli bieganie odbywa się rodzinnie, to można powiedzieć, że mamy całkowite spełnienie i pełną satysfakcję. Właśnie przed chwilą wręczaliśmy nagrody dla najmłodszych, dla naszych dzieci. Mnóstwo dzieci z Bolesławca, ale też z odleglejszych zakątków, ze Złotoryi, z Lubina, z tego co pamiętam, to gdzieś też ze Zgorzelca. Także proszę Państwa, no, staramy się, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, też zaspokajać ich potrzeby, właśnie te, które dotyczą aktywnego spędzania czasu.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Trasa jest bardzo wygodna, dobrze oznaczona. Uważam, że jest bardzo dobra organizacja.
To kolejny raz tutaj chyba trzeci raz goszczę tutaj w waszym mieście, ale bardzo fajnie, towarzysko. Organizacja, jak kolega tu powiedział, no bardzo, bardzo trzeba by pogratulować organizacji.
O godzinie 12 już tradycyjnie wystartuje bieg główny na dystansie 10 km. Następnie dla osób mniej zaangażowanych, może dopiero rozpoczynających swoją przygodę z bieganiem, będzie bieg Bolesławiec biega, bieg na dystansie 2400 metrów.
Jesteśmy już po pierwszym biegu, biegu przedszkolaków.
Piękne miasto, nasze Śródmieście, nasz rynek, zabytkowe kamieniczki i atmosfera pewnej rywalizacji, ale mająca mniejsze znaczenie niż to, że wspaniale razem się bawimy. Zresztą ja też za chwileczkę pobiegnę w tym rekreacyjnym biegu na 2,5 kilometra. Zachęcałem swoich przyjaciół, swoich znajomych. Myślę, że sporo ich dzisiaj będzie na starcie. Pogoda dopisała, to też jest niezmiernie istotne. Także no, można powiedzieć, że dzisiejszy dzień należy zaliczyć do wyjątkowo udanych.